Siemanko, witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Na tym kanale przywykliśmy do odcinków bardzo chodzonych i tak naprawdę rzadko się spotykamy w takiej sytuacji, że ja siedzę przy biurku, tudzież przy stole, tak jak teraz, i coś do Was mówię, ale dzisiejszy odcinek trochę taki będzie, bo w tym tygodniu Koreańczyków, młodych Koreańczyków czeka najważniejszy egzamin w ich życiu, a przynajmniej tak oni myślą przed tym egzaminem. Koreańczyków czeka egzamin, na który wyczekują od po prostu pierwszej klasy podstawówki i to nie wyczekują tak, że się cieszą, tylko wyczekują z wielkimi nerwami. Czeka ich egzamin maturalny, czyli suneung. Ta nazwa suneung to jest skrócona nazwa, zaraz Wam powiem, jak brzmi pełna, to nie jest też takie istotne, ale najpierw trochę o koreańskiej edukacji, bo często pytacie mnie w komentarzach o taki odcinek o koreańskiej edukacji, żebym coś powiedziała na ten temat, mimo że nie mam dużego doświadczenia z koreańską edukacją, bo nie studiowałam w Korei, chodziłam tylko na kurs językowy na uniwersytecie dosłownie semestry, więc za wiele z tego nie wyniosłam, ale mam doświadczenie trochę z koreańską edukacją z drugiej strony, bo uczyłam w koreańskich akademiach typu zajęcia pozaszkolne, czyli na takich korepetycjach, powiedzmy, zorganizowanych. Tam byłam nauczycielką, ale uczennicą nie za bardzo. I do tej pory zdarza mi się uczyć Koreańczyków polskiego, ale to nie są, powiedzmy, Koreańczycy, którzy dalej się edukują, w sensie chodzą do szkoły, czy tam do liceum, czy na studia, tylko w większości to są już dorosłe osoby. Ale nie o tym, nie o tym. Przejdźmy do tej koreańskiej edukacji. Tak trochę wstępu przed tym egzaminem maturalnym. Koreańska edukacja i nie tylko koreańska, ogólnie azjatycka, chociaż nie mogę tutaj powiedzieć wiele na temat innych azjatyckich państw. Każdy zna stereotyp takiego Azjaty kujona, który po prostu wie wszystko i jest prymusem w każdej dziedzinie. W każdym amerykańskim filmie o szkole jest taki jeden uczeń, który jest Azjatą, który po prostu odpowiada na wszystkie pytania zadane przez nauczyciela. I te stereotypy nie wzięły się chyba znikąd, bo właśnie koreańskie, japońskie i chińskie też szkoły są uznawane za jedne z najbardziej wymagających na świecie. I czy tak rzeczywiście jest? Czy ten poziom przeciętnego koreańskiego licealisty jest tak wysoki? Dowiemy się z dzisiejszego odcinka, bo ja nie będę tutaj do Was cały odcinek tylko gadać i gadać, ale przygotowałam sobie też koreańskie egzaminy maturalne, w sensie koreańskie arkusze egzaminacyjne. Mam tutaj dwa, ale w komputerze mam więcej. Wydrukowałam sobie matematykę i język angielski. Nie bez powodu wybrałam sobie ten angielski tutaj, bo koreański egzamin z języka angielskiego, koreańska matura z języka angielskiego. Będę to cały czas nazywać maturą, bo najbliżej temu wszystkiemu do polskiej matury ze wszystkich egzaminów.
Więc koreańska matura z angielskiego słynie na świecie jako jedna z najbardziej niedorzecznych, że zadania na tej maturze są trudne nawet dla Anglików. Po prostu podobno nie da się tego rozwiązać jakoś sensownie, więc dzisiaj się przekonamy. Wydrukowałam sobie też matematykę, bo wydaje mi się, że jeżeli coś może być niedorzeczne, jeżeli chodzi o poziom, to na pewno będzie to matematyka, więc sprawdzimy to. Pozdrawiam wszystkich dobrych z matematyki. Ale wracając jeszcze do tej koreańskiej edukacji, do tego samego egzaminu, w Korei szkoła wygląda bardzo podobnie do szkoły w Polsce, ale do szkoły przed reformą. W sensie jest podstawówka, gimnazjum i liceum. I podobno dzieci już w podstawówce zaczynają uczyć się do tego egzaminu. Myślałam, że tak nie jest, są to tylko takie ploty, <laughs> ale spotkaliśmy się ostatnio ze znajomymi mojego męża i oni już mówili coś o maturze właśnie. I tak słuchamy i pytamy, ale ile wasze dzieci mają lat? A oni mówią, że chodzą do podstawówki. I nie wiem jak z innymi przedmiotami, ale właśnie jeżeli chodzi o angielski, to podobno dzieci przygotowują się do tej matury z angielskiego już w podstawówce. W sensie już im pani czasami mówi, że na to zwróćcie uwagę, bo to często jest na maturze. Więc wydaje mi się, że dużo rzeczy, które czytaliście o koreańskiej maturze, może wcale nie była taka przesadzona, chociaż wyglądała na przesadzoną. Na pewno dużo rzeczy, które czytaliście o koreańskiej edukacji, jest przesadzone, bo bardzo często w książkach czy w artykułach w internecie spotyka się opinię, że koreańskie dzieci już w przedszkolu siedzą przy książkach. To ta opinia pojawiła się też w jakiejś telewizji śniadaniowej i bardzo wiele osób do mnie pisało, czy to prawda, czy Sonu też siedzi już przy książkach w przedszkolu, czy rzeczywiście dzieci siedzą w ławkach w przedszkolach i się uczą. I oczywiście to nie jest prawda, koreańskie dzieci w przedszkolach zdecydowaną większość czasu się bawią. Oczywiście tak jak i w polskich przedszkolach mają angielski już od pierwszych w ogóle lat uczęszczania do przedszkola pewnie, ale to wszystko jest takie przez zabawę. Nie wydaje mi się, żeby te przedszkola, do których chodzą koreańskie dzieci, odbiegały w jakiś sposób od przedszkoli, na przykład w Polsce pod względem poziomu, w sensie pod względem tego, ile te dzieci się uczą. Na pewno przesadzone jest też to, co słyszy się często, że dzieci w Korei siedzą w szkołach od 7 rano do powiedzmy 23, ale jest w tym ziarno prawdy. Mój mąż mówi, że jak on chodził do szkoły, to tak było, może nie od 7, ale od 9. Siedzieli w szkole, mieli zajęcia do powiedzmy 14, 15, ale po tych zajęciach mieli taki czas, kiedy uczyli się sami w szkołach. Siedzieli sami w ławce i powtarzali sobie. Większość z nich zapewne spała w tym czasie na ławce, ale musieli w tej szkole być. To było powiedzmy kilkanaście lat temu, teraz już takiego czegoś w szkołach nie ma. Wydaje mi się, że szkoły nadal otwarte są długo, jeżeli ktoś chce się w nich uczyć i siedzieć sobie w klasie i powtarzać, to może, ale nie ma takiego obowiązku i raczej nikt tego nie robi. Koreańskie dzieci zwykle po szkołach idą na dodatkowe zajęcia z różnych przedmiotów. Szczególnie popularna jest właśnie matematyka i angielski. Wydaje mi się, że większość dzieci uczęszcza na korepetycje z języka angielskiego i z matematyki. Podejście jest zupełnie inne niż u nas, bo Nie wiem, jak jest teraz, ale jak ja chodziłam do szkoły, to jak ktoś musiał chodzić, załóżmy w podstawówce, na korepetycje z matematyki, to znaczyło, że po prostu ma problem z nauką. Dobrzy uczniowie raczej na takie korepetycje nigdy nie chodzili. Inaczej to na pewno wygląda z językiem angielskim, bo bardzo dużo ludzi zawsze posyła dzieci na dodatkowe lekcje z angielskiego już od wczesnych lat szkolnych, więc to, myślę, jest podobne do Korei. Oczywiście, jeżeli nie chce się wysyłać dzieci na takie zajęcia dodatkowe, to nie trzeba, chociaż większość koreańskich rodziców to robi i zwykle tak jest właśnie, że tą presję wywiera się na dzieciach nie właśnie w szkole, tylko ta presja jest wywierana w większości przez rodziców. Chociaż myślę też, że bardzo się teraz już zmieniają Koreańczycy i nie chcą tak swoich dzieci cisnąć, jak cisnęli ich ich rodzice w tym czasie, kiedy Korea bardzo się rozwijała. Wydaje mi się, że to wszystko się teraz dość mocno zmienia. Ale tak, wróćmy do egzaminu dojrzałości, bo ja już gadam 20 minut, a jeszcze nic nie powiedziałam o tej maturze. Koreańska matura, czyli suneung, czyli Daehak Suhak Nyryok Sihom. To jest taka długa nazwa, ale skraca się właśnie do suneung. To jest egzamin, na podstawie którego Koreańczycy potem dostają się na studia, czyli ma dokładnie taki sam cel jak nasza matura tak naprawdę. Ten egzamin odbywa się zawsze w trzeci czwartek listopada. Pomyśleć, że skoro Koreańczycy zdają maturę w listopadzie, to co oni robią do wakacji? Ale w Korei rok szkolny inaczej się zaczyna, inaczej się kończy. Zaczyna się w marcu, kończy się jakoś pod koniec grudnia. Ferie zimowe trwają 2 miesiące, wakacje letnie trwają jakoś miesiąc mniej więcej. Wrzesień to nie jest miesiąc, w którym dzieci idą do szkoły po raz pierwszy, tylko tym miesiącem jest marzec. Tak czy inaczej, ten egzamin maturalny odbywa się w trzeci czwartek listopada i nie przesłyszeliście się, on się odbywa tylko w ten trzeci czwartek listopada. W sensie nie jest rozłożony na kilka dni, tak jak w Polsce, tylko ze wszystkim leci się jednego dnia, więc presja w ten dzień jest niesamowicie mocna. Więc dzieci, a tak naprawdę to już praktycznie dorosłe osoby, bardzo się wtedy stresują i stresują się przez cały bity dzień, bo ten egzamin trwa od 8:40 do 17:45. W międzyczasie jest przerwa na lunch. Bardzo jestem ciekawa, czy potrafią coś ci uczniowie przełknąć w tym czasie. Wydaje mi się, że <laughs> może być ciężko. Jest też taka jedna ciekawostka związana z tym egzaminem, która bardzo się pojawia często w internecie, właśnie przy okazji matur, przy okazji różnych ciekawostek o Korei. To jest to, że podczas koreańskiej matury ruch samolotowy staje nad Koreą, nie latają samoloty i często słyszycie przelatujące tutaj koło mojego bloku samoloty i wiecie, jak potrafią one być głośne, więc no ma to sens, ale ten ruch lotniczy oczywiście nie staje na cały dzień, tylko na moment, kiedy maturzyści zdają egzamin z języka angielskiego, a tak naprawdę tylko na ten czas, kiedy jest słuchanie na angielskim, czyli tak zwany listening, czyli Test sprawdzający rozumienie ze słuchu. Wtedy, żeby uczniowie dobrze słyszeli, nic nie lata nad Koreą. I jeszcze jest jedna ciekawostka. Dzień zdawania koreańskiej matury to jest dla całej Korei, która nie zdaje akurat matury, dzień spania dłużej, dlatego że bardzo wiele miejsc pracy rozpoczyna pracę później, ze względu na to, żeby dzieci nie stały na przykład w korkach jadąc do szkoły, żeby nie utkwiły gdzieś na stacji metra, że nie mogą wsiąść do tego metra i pojechać, bo wiele uczniów dojeżdża do liceów i na przykład koreańska giełda też rozpoczyna pracę później, żeby wszyscy uczniowie zdążyli, żeby tam żadne białe kołnierzyki im nie przeszkadzały w drodze do szkoły. Wydaje mi się, że Korea to może być jedyny kraj, w którym aż taką uwagę przywiązują do matury, chociaż jestem ciekawa, no może są jeszcze jakieś kraje, w których ruch lotniczy staje na czas listeningu z angielskiego, ale to nie wydaje mi się. I zanim przejdę do tych moich arkuszy maturalnych, chociaż tyle gadałam, że rozwiążemy chyba 3 zadania i na tym się skończy, to jeszcze Wam tylko powiem, jakie egzaminy zdają uczniowie podczas tej matury. Przedmioty nie są podzielone na poziom podstawowy i poziom rozszerzony. Nie ma takiego podziału. To trochę tak jest, że na wstępie wszyscy zdają ten poziom <laughs> rozszerzony, bo już tak trochę zerkałam na te zadania i no tak to trochę wygląda. Nie wiem, czy to jest dobre, bo wydaje mi się, że jak człowiek zobaczy takie pytania, które są zdecydowanie ponad jego poziom, to się może załamać już na wstępie. No ale tak to jest w koreańskich testach często. I ten egzamin wygląda tak, że do tej 8:40 zaczyna się egzaminem z języka koreańskiego, czyli taki po prostu język polski, tylko że koreański. Jest też jedna bardzo ważna różnica między tymi naszymi maturami polską a koreańską, to to, że w koreańskiej nie ma pytań otwartych. W sensie leci się z ABC przez calutką maturę. Wyobrażacie sobie od 8:45 do 17:45 siedzieć i tylko odpowiadać na ABC, ABC, ABC. A to nie jest ABC, to jest 1, 2, 3, 4, 5. Wydaje, że pod koniec to już wszyscy strzelają. <laughs> Język koreański trwa 80 minut, potem matematyka trwa 100 minut, potem jest język angielski, trwa tylko 70 minut i w trakcie tego jest 25 minut albo mniej na słuchanie. Potem jest przerwa na obiad, pierwsze łzy, prawda? Potem są egzaminy, które się wybiera. Wśród tych egzaminów maturalnych obowiązkowych jest kilka, ale można sobie też wybrać kilka z różnych kategorii, na przykład podstawy księgowości. Można sobie wybrać konkretny przedmiot ścisły, jeżeli się chce. Z tego, co wyczytałam w tych zasadach tego egzaminu, trzeba podczas tego egzaminu zdać egzamin z historii koreańskiej. To nie jest tak, że to jest historia świata, tylko właśnie historia koreańska. Więc to jest też kolejna różnica. W Polsce się przecież nie zdaje egzaminu z historii Polski, tylko ogólnie z historii świata i może się nawet jakieś pytanie o wojnę koreańską na tej maturze trafić. Chociaż przypuszczam, że rzadko się to zdarza. Nigdy mi nie przyszło do głowy, żeby zdawać maturę z historii. Chociaż historię bardzo lubiłam, ale A potem jest egzamin z drugiego języka. I bardzo byłam podekscytowana, szukając arkuszy na egzamin z drugiego języka. Myślałam, że może mi się tam uda znaleźć polski, ale no niestety. Tak samo jak na polskiej maturze nie można zdawać koreańskiego, tak na koreańskiej maturze nie można zdawać języka polskiego. Można za to zdawać język niemiecki, francuski, hiszpański, chiński, japoński, rosyjski, arabski, wietnamski i chińskie znaki. Myślę, że bardzo wiele osób wybiera właśnie chińskie znaki albo wybiera japoński. I potem nastaje 17:45 i tacy absolutnie pozbawieni jakichkolwiek sił witalnych uczniowie po całym dniu zdawania egzaminu wracają do domu i w większości płaczą. A płaczą, bo podobno co roku egzamin zaskakuje tym, jak bardzo jest trudny. Więc tak, nagadałam się, nagadałam, a teraz sprawdzimy, czy rzeczywiście jest bardzo trudny. I może zaczniemy sobie od matematyki, bo jak drukowałam, to już miałam taki lekki szoczek, <laughs> oglądając te zadania z matematyki. Arkusz wygląda mniej więcej tak, tylko ja tutaj mam w wersji małej wydrukowany, on jest zwykle taki wielki i powitało mnie tutaj zadanie, w którym już są jakieś potęgi pierwiastkowe, więc zaczęli z grubej rury. Ale zobaczmy tylko, jakie było zadanie z polskiej matury z matematyki. Też lecę od razu z pierwiastkami, ale jednak inaczej. W tym koreańskim arkuszu pierwsze pytanie to jest 2 do potęgi pierwiastek z 3 razy 4 do potęgi pierwiastek z 3 minus 1 to. A polska matura 2 pierwiastki z 8 minus 3 pierwiastki z 2 do potęgi drugiej to. Na pierwszy rzut oka oba wydają się trudne i nie znam na nie odpowiedzi tak bez rozpisywania. W tej koreańskiej maturze jest tu miejsce, żeby sobie porozpisywać, więc jak się wie jak, to można. Jest jeszcze jedna różnica. Na polskiej maturze z matematyki, przynajmniej wtedy, kiedy ja ją zdawałam, była karta wzorów, która po prostu była bardzo fajna. <laughs> Wspaniały kawałek papieru, który sprawiał, że troszeczkę mniej się można było stresować, bo wiedziało się, że jak się zapomni jakiegoś wzoru, to on jest na tej karcie. W Korei nie ma takiego czegoś absolutnie. Nie można też mieć kalkulatora, nawet prostego na maturze. Można mieć tylko ołówek, ewentualnie kocyk, żeby było ciepło, bo maturę zdaje się w listopadzie, a w szkołach jest dość chłodno, często w Korei. I to tyle. Więc no, z tego miejsca chciałam wyrazić po prostu moje najszczersze wyrazy współczucia koreańskim uczniom. I z tego miejsca też chciałam powiedzieć, że na polskiej maturze na poziomie podstawowym absolutnie nie ma całek. Nie ma opcji, żeby były polski licealista, który nie miał rozszerzonej matematyki, w ogóle nie musi nawet wiedzieć, co to jest całka i uważam, że to jest piękne. Całki to się dopiero na studiach zaczynają, a przynajmniej tak było, kiedy ja chodziłam do szkoły, chociaż trochę czasu minęło. Jednak koreański uczeń raczej musi wiedzieć, co to jest całka, bo już na stronie 5 tego egzaminu mamy tu ten złowieszczy symbol. I ja nie wiem, po co ja to drukowałam, bo zdecydowanie ja tego nie rozwiążę. Też ciekawe jest to, że dużo tu jest tekstu. O, tu jest takie fajne pytanie z saszetką. No jest rysuneczek, więc to się wydaje proste. Może na to bym chociaż znała odpowiedź.
Ale po przeczytaniu pytania stwierdzam, że raczej bym nie znała na to odpowiedzi. O, tu jest jedno takie pytanie o jakiejś prędkości, tego typu rzecz. Tu mamy takie pytanie, prawda? Pociąg jechał z miasta A do miasta B z prędkością 120 km na godzinę. Zakładając, że pociąg był wypełniony pasażerami w 80%, odpowiedz na pytanie, co przed pracą jadł konduktor. Żartowałam. Ale mniej więcej podobny poziom bycia niedorzecznym. Tutaj są też takie granice. Ja nie wiem, na studiach robiłam takie, na Politechnice, na matematyce, na egzaminie takie rzeczy były i to człowiek się modlił po prostu, żeby to się skończyło jak najszybciej. Tu jest znowu całka. Cóż, biorąc pod uwagę, że no, na żadne pytanie nie wydaje mi się na tyle normalne, żeby mogła na nie odpowiedzieć tutaj, prawda, na miejscu, to tą matematykę sobie może jednak odłożymy, ale jeżeli jesteście ciekawi, czy bylibyście w stanie rozwiązać zadania z matematyki, tutaj uśmiech, prawda, stronę wszystkich nauczycielek matematyki, które ewentualnie oglądają ten kanał. <laughs> Może taka lekcja dla uczniów z maturą koreańską, żeby Wam nie narzekali, jak ciężko jest w Polsce. Zostawiam link w opisie tego filmiku z arkuszami, które możecie sobie pobrać i wydrukować oraz kartą odpowiedzi. Dziękuję za uwagę. A teraz język angielski, bo język angielski to mi zawsze lepiej szedł niż matematyka ale pierwsza rzecz, która się bardzo rzuca w oczy na koreańskiej maturze z angielskiego, to jest to, że tutaj jest bardzo dużo koreańskiego mimo wszystko na tym arkuszu. Polska matura z angielskiego, z tego co pamiętam, wygląda tak, że wszystkie pytania i odpowiedzi są w języku angielskim. Bardzo dużo to jest koreańskiego na tym angielskim. Jakoś mnie to nie dziwi, bo biorąc pod uwagę to, jak Koreańczycy uczą się angielskiego, właśnie zawsze bardzo dużo jest gadania po koreańsku podczas tej nauki. Od pytania 18 już są pytania do czytania, w sensie nie musimy już nic słuchać, więc sobie rozwiążę to zaraz i zobaczymy, czy bardzo to było dla mnie trudne. Ale to jest jedna przerażająca rzecz. Zobaczcie, ile tu jest tego czytania. Bardzo dużo. Tu są jakieś zadania całe po angielsku, to może je zrobimy. Jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że ta moja dzisiejsza porażka, jaką odnoszę właśnie oglądając te arkusze maturalne, jest w pełni uzasadniona, bo w Korei są takie przesądy dotyczące matury, że zdając maturę, w dzień zdawania matury nie można jeść zupy z wodorostów, dlatego że ona jest śliska. Te wodorosty są takie śliskie i nie można jeść tej zupy ani nic innego śliskiego, dlatego że to znaczy, że poślizgniemy się na tym egzaminie po prostu. Więc to wiele wyjaśnia, bo ja dzisiaj na śniadanie jadłam tą zupę z wodorostów, więc to wszystko przez to.
A jeżeli chcemy sobie dobrze poradzić na tym egzaminie, to trzeba zjeść na przykład J, czyli takie klejące koreańskie cukierki. Coś takiego jak takie polskie cukierki długie sprzedawane na odpustach, takie jakby te polskie są kruche, a te koreańskie J, gdzieś tu będzie zdjęcie, one są bardzo kleiste i to chodzi o to, że po prostu odpowiedzi nam się przykleją do tych kleistych rzeczy, albo trzeba zjeść ciastka ryżowe, które też, jak wiecie, są bardzo kleiste. I ja nawet jak już wpadłam na pomysł, że będę dzisiaj oglądać koreańską maturę, to chciałam sobie takie ciastko ryżowe kupić, ale sklep z ciastkami ryżowymi jest dzisiaj zamknięty, bo jest poniedziałek, więc z tego miejsca obwiniam właścicieli sklepu z ciastem ryżowym. To wszystko przez Was. Przejdę teraz do rozwiązania tych dziwnych pytań z angielskiego. Dobrze, pytanie pierwsze było proste, jestem prawie pewna, że dobrze na nie odpowiedziałam. Mamy tutaj jakiś taki e-mail i trzeba po prostu zaznaczyć odpowiedź koreańską dotyczącą tego tekstu, czyli o co chodziło w tym mailu. I jest odpowiedź, która jest prosta. Sprawdźmy, czy dobrze. Pierwsze za nami, jest dobrze. Wow, tu jest dobre pytanie. Jest tekst, w którym jest coś napisane o jakiejś Evelyn, czyli powiedzmy Ewelinie. To jest jakaś archeolog, która pierwszy raz się gdzieś tam znajdzie i jest cały taki tekst o niej i trzeba zaznaczyć, jak zmieniły się emocje Eweliny w trakcie tego tekstu, więc trzeba to przeczytać i tutaj zaznaczyć, czy ona na przykład była pełna nadziei, a potem była zawiedziona. Ja w sumie lubię język angielski, więc to jest takie trochę ekscytujące. Ale przeczytajmy, jaka była Ewelina. Jest dość proste moim zdaniem, bo Ewelina była bardzo podekscytowana, a ostatecznie jako młoda archeolog nie znalazła niczego, co by ją zainteresowało i była zawiedziona, więc zaznaczę, że była pełna nadziei, a potem zawiedziona i zobaczymy, jak to wyszło. Odpowiedź pierwsza. Tutaj mam kolejne pytanie o sens czytanki i też nie jest trudne, chociaż najtrudniejsze są te koreańskie zdania, które są po tym. Jest tu też bardzo dużo pytań o wstawienie na przykład pasującego słowa. Jest też bardzo pytań dużo o wstawienie pasującego zdania. Właśnie sobie zdałam sprawę, dlaczego Koreańczycy, rozmawiając ze mną po angielsku, zawsze używają bardzo wielu trudnych słów. Takich słów, których nawet oglądając, nie wiem, amerykańskie filmy, seriale czy czytając książki raczej się nie słyszy ani nie widzi, ale za to mają spory problem z ułożeniem poprawnie, gramatycznie całego zdania, tak żeby miało ono sens. Bo właśnie do tego przygotowuje ich koreańska edukacja, jeżeli chodzi o angielski. W sensie bardzo dużo to jest trudnych słów, ale No nie ma tu nic, co sprawdziłoby naszą umiejętność na przykład budowania zdań, prowadzenia konwersacji. Można śmiało stwierdzić, że poziom tej matury z języka angielskiego raczej odpowiadałby poziomowi matury rozszerzonej w Polsce z języka angielskiego, chociaż wydaje mi się, że mimo wszystko ta rozszerzona w Polsce jest trochę bardziej przyjazna uczniom, przynajmniej ciekawsze są te teksty niż tutaj, bo po prostu no tu nie są ciekawe. Zobaczmy tylko jeszcze raz, ile czasu jest na tą maturę z angielskiego. 70 minut, czyli niecała godzina. Ja tutaj 3 pytania czytałam jakieś 10 minut, a tych pytań jest to 45. Więc wydaje mi się, że uczniowie na tej maturze z angielskiego czują to, co ja czułam w egzaminie z koreańskiego. Byłam w połowie egzaminu, a pani nagle mówi, że 5 minut do końca. <laughs> O, co za ciekawy świat. Co mogę powiedzieć? Cieszmy się, że polska szkoła to nie jest koreańska szkoła. Odpowiedź na pytanie z miniaturki. Czy Polka zdałaby koreańską maturę? Nie. Z drugiej strony to nie powiedziałam Wam czegoś bardzo ważnego o koreańskiej maturze. Koreańskiej matury nie da się nie zdać, bo tu nie ma progu punktowego, od którego jest zaliczone, w sensie od którego jest zdane, że wynik pozytywny. Nie ma takiego czegoś, bo tutaj te punkty liczą się do zdania na uniwersytet i uniwersytety mają swoje progi. Po prostu poszło nam źle, nie dostaniemy się na studia, ale takiego czegoś jak niezdana matura nie ma, <laughs> więc tym pozytywnym akcentem chyba trzeba będzie zakończyć ten odcinek. Trochę smuteczek, bo no, myślałam, że chociaż ten angielski będzie taki przyjemny, ale jednak te filmiki, które pokazują w internecie tych Amerykanów, tych Anglików, którzy oglądają tą maturę i mówią, Boże, co to jest, nie zdążyłbym tego nawet przeczytać, to one jednak nie były przesadzone. Nie będziemy tu nawet otwierać arkuszy z chemii, biologii, bo ja mam złe wspomnienia ze swojej matury, ale po tym angielskim, po tej matematyce stwierdzam, że nie mogą być one proste. Tutaj po prostu trzeba będzie jakąś uśmiechniętą twarz Sonu wstawić, który jeszcze nie wie, że to go czeka. Mam nadzieję, że do czasu, kiedy Sonu będzie zdawał maturę, edukacja w Korei bardzo się zmieni i trzymajmy za to kciuki. Więc to by było na tyle. Kończę ten odcinek i mówię Wam pa pa! No i oczywiście trzymajcie kciuki za tych biednych, młodych Koreańczyków w czwartek. Łatwo na pewno nie będą mieli. Klikajcie łapki w górę, subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku. Pa pa!
Pa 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 pa.